Prawo i Sprawiedliwość będzie do końca trzymać w tajemnicy wybór swojego kandydata na prezydenta, choć jak wieść niesie, wybór ma rozstrzygnąć się między profesorem Przemysławem Czarnkiem, byłym ministrem edukacji, a doktorem Karolem Nawrockim, szefem Instytutu Pamięci Narodowej. Z kolei w Platformie zdaje się, że prawybory to już albo przeszłość, albo tylko formalność. Partyjni liderzy częściej mówią o Rafale Trzaskowskim, o tym, jakie scenariusze mogą czekać nas w nadchodzącej kampanii. Kamil Nieradka.
Młodzi, naprawdę uwierzcie w to, że Polska może być ogromna.
Przekonać młodzież i stworzyć ofertę dla przedsiębiorców to będą główne zadania kandydata PiS w prezydenckiej kampanii wyborczej.
Tylko trzeba wybrać tych, którzy nie kroją historii, nie kroją projektów rozwojowych.
Teraz głowi się prezes PiS Jarosław Kaczyński ze sztabem.
Będziemy walczyć.
To na pewno zamelduje wykonanie tych zadań. Były minister edukacji narodowej, a obecnie poseł profesor Przemysław Czarnek, czy może prezes Instytutu Pamięci Narodowej doktor Karol Nawrocki.
Dzisiejsza młodzież, jak z nimi rozmawiam, jak wynika także z badań, potrzebuje wiary w to, że Polska to jest wielka sprawa. To
Pomóc w zwycięstwie wyborczym PiS mają wielkie projekty inwestycyjne, takie jak na przykład C P K.
Widzimy to chociażby po społecznym poparciu projektu Tak dla C P K, gdzie na tych listach, jak patrzymy, no to te pesele często są takie bardzo, bardzo młode i ten projekt zyskuje bardzo duże poparcie.
To z kolei na sto procent będzie obciążenie dla Rafała Trzaskowskiego, gdzie na jego wiecach dzieją się takie rzeczy. Bo to on krytykował projekt, za którym opowiada się zdecydowana większość Polaków.
Ja uważam, że to jest gigantomania. Przy tym, że będziemy mieli w ciągu dwóch lat lotnisko w Berlinie.
Wybrnąć z tego dołka ma pomóc farbowanie się na polityka podzielającego konserwatywne wartości.
Dzisiaj, drodzy Państwo, my musimy być jak jedna pięść. Dokładnie tak jak Trump w wyborach prezydenckich.
W obozie prawicy mówi się, że jak Donald Trump ma być właśnie Przemysław Czarnek. I to jest argument, że to on właśnie powinien stanąć w szranki z Rafałem Trzaskowskim.
No, prowadzimy po prostu badania. No, tym razem, tym razem takiego momentu iluminacji nie było.
Macie szansę wygrać?
Był taki w dwa tysiące piętnastym roku.
Ale skoro prezes I P N radził sobie w ringu, bo to jego pasja, to może w politycznym boju też się sprawdzi.
Tak, ja jestem gotowy do walki o Polskę.
Część ekspertów skrytykowała natomiast bratobójczą walkę w P O, czyli prawybory zarządzone przez Donalda Tuska. Kandydaci na kandydata zdecydowali się bowiem na ukąszenia, co wizerunkowo Platformie nie dodało, a przed końcem i tak większość mówi w ten sposób.
Na Rafała Trzaskowskiego będę głosował.
A dlaczego?
Uważam, że Rafał Trzaskowski blisko e, zwycięstwa pięć lat temu.
Złośliwi z kolei przypominają, że Bronisław Komorowski był jeszcze bliżej zwycięstwa niż Andrzej Duda i przegrał. Tym samym Radosław Sikorski ostrzega partyjnych kolegów i ogłasza, że w drugiej turze ma większe szanse zdolności asymilacji wyborców prawej strony.
Znajomy był na spotkaniu u konfederatów, którzy mówią: a, Sikor nie z naszej bajki, ale o Wołyń się upomniał No i na tych wojnach bywał, to, to może być.
Z czym może mieć problem Rafał Trzaskowski.
Skupiał.
Gdyby w drugiej turze był Rafał Trzaskowski, on nie ma pańskiego głosu. Pan to już zadeklarował, że nie będę głosował e, na człowieka, który oficjalnie wydaje zarządzenia o zdejmowaniu krzyży z instytucji publicznych.
I tu się nic nie zmienia.
Bo do tego wszystkiego dochodzi jeszcze coraz gorsza sytuacja gospodarcza w kraju, co dodaje punktów procentowych PiS. Niepewność jest wielka, wiedzą stare lisy. Czy, czy myśli pan, że ten wynik jest przesądzony?
Nie. Nie myślę, że jest przesądzony.
Czyli piłka w grze.
To z tego punktu widzenia tak. Myślałem, że pan mówi o naszej reprezentacji piłkarskiej. Tam już nikt nie gra.
Personalia oczywiście są ważne, poznamy je w najbliższy weekend, ale mimo wszystko naczelna zasada pozostaje niezmienna. Żeby wygrać, trzeba walczyć, jak w piłce, do ostatniego gwizdka.